Będziemy tutaj dzisiaj mówić o tym, jak wyglądała nasza wigilia firmowa w tamtym roku. Mam nadzieję, że powiem coś, co zrobi twój dzień.
Mój? Zawsze. Dzień dobry bardzo.
Na początek serdecznie chcemy podziękować naszym patronom i patronkom, czyli osobom, które wspierają nas przez serwis Patronite. Światusy to również wasz projekt, dlatego dziękujemy wam za wasze wsparcie. Witajcie w naszej serii, w której opowiadamy o naszych marnych żywotach, które nie różnią się za bardzo od waszych, bo to są takie zwykłe żywota. Jak obiecaliśmy na kanale Światusy, będziemy tutaj dzisiaj mówić o tym, jak wyglądała nasza wigilia firmowa w tamtym roku.
Tak.
Bo mogła wyglądać, bo nas było trochę więcej, ale teraz jest nas trochę mniej i stwierdziliśmy, że nie będziemy robić kolejnej wigilii firmowej, bo w sumie została nas tylko garstka w firmie.
Właściwie też ta garstka została, spotykamy się z tymi osobami.
Regularnie, bo to rodzina została.
<laughs>
No i został jeden Tomek.
Tak, ale to trochę by było dziwne robić wigilię firmową. Po, po prostu wystarczy zrobić spotkanie rodzinne i jakby...
Dla Tomka.
Ale też yy, nie tylko nas spotkały te zmiany. Yy, zanim opowiesz, jak, jak była w zeszłym roku.
Kogo spotkały zmiany?
No, biznesy inne na przykład. Ja trochę się cieszę, że, że nie robimy, bo musiałabym szukać nowej firmy cateringowej, bo ta, z której zawsze korzystaliśmy, no też jakby jej nie ma już.
Mm. W naszym przypadku...
A miałam sprawdzoną, musiałabym szukać, sprawdzać. Nie, nie wiem, czy będzie dobrze, jaką ofertę wybrać. To jest skomplikowane.
Aha, no tak, tam zawsze byliśmy zadowoleni, co roku się przypominali, że zrobią pierogi i, i zupę grzybową i, i było spoko. W tamtym roku w ogóle poszliśmy sobie do, do wynajętej sali na konkretną godzinę i tam spotkaliśmy się i sobie życzyliśmy dobrze i zjedliśmy razem dobre rzeczy i naprawdę było to spoko doświadczenie.
Dobre rzeczy.
A wcześniejszymi zwyczajami w naszej firmie, która jeszcze się nazywa premiumad i link do niej w opisie, jeszcze ponieważ mamy dużo zmian w planach, więc nie wiem jeszcze, w którą stronę do końca nas zaprowadzi, to mieliśmy takie zwyczaje, że robiliśmy sobie takie wigilie w po prostu firmie, w biurze, biurka zestawialiśmy stoły, przywoziliśmy jedzenie i wspólnie zasiadaliśmy do stołu i wspominaliśmy najciekawsze realizacje z naszej <laughs> branży.
Tak, i to się właściwie też teraz zmieni. Nawet gdybyśmy chcieli zrobić spotkanie, to takich za bardzo realizacji nie będzie, no bo naklejki raczej są raczej, znaczy raczej są standardowe. Trudno tu mieć coś takiego niesamowitego.
A zdarzały się sytuacje, że na przykład był, nie wiem, jakiś szyld i była kolorystyka, no wedle naszej europejskiej estetyki totalnie dziwna, ale okazuje się, że ponieważ to był ktoś z innego kraju, że tam to były po prostu...
No tak, tak. No. To zestawienie kolorystyczne było jakby całkowicie naturalne. Albo zdarzały się takie projekty, które śniły nam się po nocach ze względu na to, że straszyły wręcz, bo to nie były ładne projekty, ale klienci czasami się upierali na to.
Przy, przy naklejkach trudniej, myślę, mam wrażenie, bo nawet jeśli coś jest zrobione tak, nazwijmy to po łebkach, czasem, czasem są robione projekty samodzielnie, nie przez jakiegoś dział graficzny w dużej korpo, tylko ktoś sobie sam robi.
Mhm.
I widać, że one są niewyśrodkowane, coś tam, ale to, to jest mała naklejka dziesięć na pięć z jakimś tam logo i tu jakby trudno to naprawdę, trudno to zepsuć, mam wrażenie.
Mhm.
Nawet jak nie jest idealnie, to trudno to zrobić koszmarek.
Tak, dokładnie, bo to jest, a tam na przykład to, to było coś dużego i jeździło gdzieś na samochodzie i, i straszyło.
Mm.
I zawsze wspominaliśmy to, że ta realizacja to po prostu to było, to było dokładnie to. Zanim w ogóle myślę, że przejdę do tej, do samej tej Wigilii, to żeby w ogóle załapali nasi słuchacze, o co tu chodzi, jakie zmiany i tak dalej, no to nie zamknęliśmy firmy. Jest to trochę związane z naszym projektem, trochę moim, ja go ja tak nazywam roboczo resetem życia i odcinek, nie wiem, czy jak to nagrywamy, to już się pojawił, bo trochę ode mnie jakby tej pracy i tego pierwszego uderzenia to wymaga, ale postanowiliśmy sobie pozmieniać w naszej firmie to, co robimy. A w zasadzie wybraliśmy to, co naszym zdaniem sprawia nam najwięcej przyjemności, to, co jest najbardziej opłacalne pod względem ekonomicznym, czyli po prostu najwięcej na tym zarabiamy w najkrótszym czasie. I postanowiliśmy wyeliminować takie rzeczy, które, które na samą myśl, że mamy je robić, to nas bardzo irytowały, że tak powiem delikatnie, albo generowały zbyt duże koszty względem wkładanego, wkładanej pracy.
Wróciłam na wizję.
Ale krótko to trwało, ta przerwa.
Tak, tak, tak.
Okej. Okay. No więc jakby tak w dużym skrócie naszą główną działalnością to jest drukowanie naklejek. To robimy naprawdę szybko i naprawdę dobrze i w dobrych pieniążkach.
Hmm.
I na tym się postanowiliśmy skupić. To nie jest oczywiście sto procent naszej oferty i, i tamtą pozostałą część sobie regularnie czyścimy. Ale stąd też zmiany. To spowodowało, że po prostu jest nas mniej, nie ma potrzeby też nas być tyle w firmie, ale o tym będę opowiadał w projekcie Reset Życia.
Mhm.
Mocno to brzmi. No, ale w związku z tym, że w tamtym roku było nas no, dziesięć osób na tej wigilii, no to sobie mogliśmy trochę poświętować.
Tak, to było bardzo ogólnie miłe. Miło to wspominam. Mm. I fajnie było też, że poszliśmy do lokalu, bo nie trzeba było sprzątać.
To fakt.
Jedzenie było dobre i, i było fajnie.
No, ale jedną z takich rzeczy, które, które tam zrobiliśmy, bo postawiono nam opłatek na, na stole i ja powiedziałem, że to było coś dla mnie nowego, dlatego że jedyną wcześniejszą okazją z tym opłatkiem, którą sobie przypominam, to było, że Piotrek się ze mną dzielił opłatkiem.
Mhm. Na stole.
Ale to był tylko Piotrek, Piotrek Borwin, nasz przyjaciel.
Mhm.
I jakby to nie było aż takie dla mnie nieznaczące.
Znaczące?
To nie było takie dla mnie aż dziwne. Jakby wtedy się do tej samej nie przywiązywałem za bardzo do tej sytuacji, tego dzielenia się opłatkiem, tylko no wiesz, to jest bliska ci osoba, to też inne relacje cię z nią łączą. Tutaj była no też rodzina, ale też pracownicy. Jakoś się czułem dziwnie z tym. Mimo wszystko. Czułem się trochę oceniany, chociaż nikt mnie nie oceniał, no nie?
Mhm.
Jakby takie dziwne demony z przeszłości trochę wróciły, no bo jak ktoś tutaj trafił i nie wie, no to nigdy nie obchodziłem świąt, nigdy nie obchodziłem um, takich zwyczajów. Wynika to z tego, o czym opowiadam w kanale Światusy. I dla mnie to było takie dziwne, że ktoś może w jakiś sposób patrzeć. Takie miałem wtedy odczucia.
Mhm.
No ale jakby wszyscy powiedzieli, dobra, połamy się tym opłatkiem, połamy się tym opłatkiem. Ja mówię, dobra, to zrobimy to. Wydaje mi się, że dla nich to było tak naturalne, że oni nawet tego nie analizowali.
I ja mam teraz takie, chociaż to by było dobre na nas, na tamten kanał, ale tam, a jedno. E, bo na jednym z odcinków Castmasa mówiłeś o tym, że ty na przykład za bardzo tam nie lubisz tej całej celebracji świątecznej, nie?
Mhm.
No właśnie, i teraz ten kwestia tego opłatka, bo ona jest taką rzeczą, która mi przychodzi z trudem. Ja na przykład, y, chociaż mi smakuje opłatek jako sam sobie, mogłabym go sobie jeść jak kurde wafelek. Chyba to jest jakaś profanacja, nie wiem, y, ale mi smakuje. Y, ale samo to, żebym ja miała sama z siebie postawić to i sprowadzić coś takiego do naszej rodzinnej tradycji, mm, nie ma opcji. W sensie, jakbym poszła, do, tak jak kiedyś mówiłem, do kogoś i bym miała to zrobić, to pewnie bym zrobiła, ale zmierzam do tego, że ponieważ ja nigdy tego nie robiłam, to dla mnie to ma takie jest... Ja jestem jakby nasiąknięta różnymi treściami z książek. Co roku sobie czytam Noelkę Małgorzaty Musierowicz i tam jest ten moment, w którym no ja czytałam to jako, jakby byłam dzieckiem takim jak nasza Maja i czytałam to co roku i, i na, tym nasiąkłam po prostu. To jest moja wizja tej Wigilii i tak dalej. I tam jest tak, że przychodzi ten mega uroczysty moment. To jest mega uroczyste, wiesz, świeczki się świecą. E, Światła przygaszone, choinka pali się. Gdzieś tam w tle muzy- tak, gdzieś tam w tle cichutko, instrumentalna albo jakiś chór, kolenda, ale tak, że, że to jest, że jest nastrój, nastrój jest, nie?
Choinka się świeci.
I wtedy bierzesz, bierze, biorą ludzie ten opłatek i spotykają się z najbliższymi sobie osobami. Mąż do żony, żona do, znaczy matka do córki, do syna, narzeczeni. I składają sobie życzenia, ale nie o dobra, wszystkiego najlepszego zdrowia, mmo, tylko naprawdę to jest takie od serca. I ja jakby, dla mnie ten opłatek narósł do takiej rangi, wow, nie, to jest coś po prostu. I wydaje mi się, że jednak, i może tu nasi słuchacze to powiedzą, że, znaczy ja tego nie umiem zrobić. Wydawało, z jednej strony myślę, że to by było fajne tak naprawdę tak podejść, że idę do ciebie i tak jak jest taki zwyczaj na przykład w, w krajach anglosaskich, żeby sobie dać buziaka, pocałować się o północy w Nowy Rok, znaczy w Sylwestra, jak jest, tej, tą najbliższą osobę, nie? Że się, że się kochamy, że ja na przykład i składam ci życzenia i mówię ci, jak bardzo cię kocham i tak dalej. I że to jest coś niesamowitego, ale ja tego nie umiem się tak otworzyć. I sobie myślę też, że niepotrzebnie sobie taką presję narzucam, bo wydaje mi się, że wcale ten opłatek w tych rodzinach, jak spotykają się, jest babcia i jest wujek Heniek i jest ta nastolatka, co tutaj w ogóle nie chce być w poszarpanych dżinsach i wszyscy na nią patrzą, czy czego ona przyszła w poszarpanych dżinsach. Ona mam na to wywalone, będę chodziła w czym chcę. I oni tylko jest tak, dobra, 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 przełammy się, wszystkiego najlepszego zdrowia, no zdrowia, zdrowia, no. I przez to, że ja sobie tak zrobiłam, że to jest coś, coś świętego, to jest po prostu, kiedy otwierasz swoje serce i to jest niesamowite. A tak naprawdę to nie jest. To jest po prostu jeden z kolejnych zwyczajów. I ciekawa jestem, co słuchacze powiedzą, bo prawdopodobnie mam mylne wyobrażenie, jak zawsze zresztą.
A, a z jednej strony pewnie mylne, z drugiej strony pewnie masz rację. Ja nie wiem, jak to jest, ale myślę, że to nie jest tutaj naszą jakby kwestią to analizować, jak jest w różnych rodzinach. To może napiszą.
No nie, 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 nie.
Ja bym się skupił trochę na tym, jak to wyglądało na tej firmowej naszej wigilii. Bo pamiętam, że zaczęto nam tłumaczyć, bo to ty odrywasz, czy ja odrywam od ciebie i wtedy ty mi życzysz i to są jakby moje życzenia. Trochę się w tym zagubiłem.
Tak, ja, ja też.
Jakby to miało sprawić, że ktoś życzy mi dobrze, jak on oderwie, a nie ja oderwę sobie od niego, to jakby te życzenia się nie spełnią. Jakbym to ułamał, a nie zjadł, to wtedy też się nie spełnią. To jest jakiś rodzaj symboliki, która ma dla ludzi znaczenie. Widziałem, że dla nich to miało sporo znaczenia i sprawiało im to radość, że mogą komuś życzyć dobrze. Ja to trochę mógłbym zahaczyć o ten odcinek, który nagrywaliśmy, że ja tam nie potrzebuję jakiejś celebracji i tak dalej i takich dookoła rytuałów.
Bo przecież mogę życzyć komuś coś, no nie, tak przy innej okazji też. Co czasem robię. Ale myślę, że ludzie po prostu tego na co dzień nie robią.
Mhm.
Zapieprzają każdego dnia i zapominają o tym.
A dla mnie to z kolei było mega, mega intymne i, i jakby to było z, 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 zbyt dużo, tak.
Zbyt dużo. I wiesz co, i tak, tu się z tym zgodzę, bo to nie jest coś, co chciałbym powtórzyć w takim jakby towarzystwie współpracowników. Gdybym miał, wiesz, to byśmy to odtwarzali ponownie.
Tak, jak na przykład w szkole są wigilie klasowe, to wiem, że też się łamią opłatkiem. I jakby nie byłam nigdy na wigilii klasowej, ale gdybym miała być, bo na przykład się cofnęłam w czasie, no, moja Majka i Leosia, one się, one już jakby, wiesz, robią to właśnie tak.
Mhm.
Dla, dla mnie to jest tego samego gatunku, co to, że dostałam od na przykład od mamy łuskę karpie na szczęście. P, p, tak, w sensie, no to jest taki, taki zwyczajoprzesąd, że jest, jest karp i się o łuskę karpia, no, że się trzyma w portfelu, że podobno pieniądze.
A! I co robisz z tą łuską? Trzymasz?
Nie, ja, no właśnie.
A, i dlatego nie ma pieniędzy! Proszę! Babcie!
Ale jak byliśmy u nich na Wigilii chyba dwa lata temu, to, to wtedy mama mi dała, bo jej coś tam zostało. Nie, nieważne. Ja teraz pewnie wierzący się bardzo jakby katolicy uruchomią, że to jest coś tam święte i tak dalej. Ale dla mnie ten sposób, czyli te przedszkolaki, jak Leosia była jeszcze rok temu, czy tam te dzieciaki jedenastolatkowie, którzy normalnie się kłócą i jest tylko przełamy, dobra, wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego, to to jest ta, ta sam, ten sam gatunek. A w mojej głowie to jest coś mega intymnego. I jeśli ja mam złożyć faktycznie szczere życzenia, ja nie jestem w stanie jakby tego potraktować tak, tak po bandzie, że to jest jak jakiś ten.
No.
Jest bardzo niewiele osób, z którymi ja rozmawiam częściej niż kilka razy w tygodniu, z którymi dzwonię z jakimiś problemami i z tymi osobami ja bym się mogła przełamać. Ale nie jakby z panią, z panią Helą spod sklepu, bo wszystkiego najlepszego, bo nowy rok.
Okej. Ale czy myślisz, że przez...
Ale to ja.
Czy myślisz, że przez to, że jakby to jest taki powszedni, powszechny zwyczaj, to ta magia, którą mógłby nieść, to ona została zabrana z tego, przez to, że każdy, a tak, no szczęścia, szczęścia, zdrowia, zdrowia, jeszcze zdrowia, no i jeszcze zdrowia, tak?
I nawzajem.
I nawzajem, okej, dziękuję.
Wiesz, jak w tym, w tym memie, że już po prostu wysyłasz do kogoś życzenia, to po prostu piszesz jako pierwszy, nawzajem.
Mm.
Wiesz, my mamy inne, inne tło wychowania i widzę już, że po naszych dzieciach na przykład to choćby to, że, że dzieci nam wypominają, że my nie mówimy na zdrowie, nie? Chociaż to podobno jest niegrzeczne, ale mniejsza z tym. E...
No więc, drodzy słuchacze, napiszcie, co myślicie o naszej perspektywie, ponieważ wydaje nam się, że no wa- wam w ogóle to, co powiedzieliśmy, to jest zupełnie coś obcego.
O czym my gadamy?
Ale no tak jest, my w taki sposób odbieramy to, w taki sposób odbieramy nie wiem, wasze zwyczaje i trudno jest nam do tego się zaadoptować. No, więc napiszcie, co wy na ten temat myślicie, to, na temat naszej perspektywy i czy my jak poprawnie to interpretujemy.
Mhm. Tak, ja tu jeszcze dodam, że dla mnie taką formą ogólnodostępną dla wszystkich, nie, niezbyt intymną, jest to, że na przykład my sobie robimy zdjęcia e, świąteczne i na przykład sobie wrzucę taką zdjęcie, zdjęcie na przykład nasz, naszej sesji świątecznej i napiszę tam dla wszystkich znajomych, że życzymy wszystkim wesołych świąt. I to jest dla mnie takie optymalne. Ale dla kogoś w ogóle, nie wiem, może, może to będzie zbyt, zbyt intymne z kolei, bo on na przykład nie chce mieć żadnego konta w żadnym medium społecznościowym i nie, nie ma takiej opcji. Co kto lubi.
Być może. Dziękujemy bardzo wam za to, że byliście z nami na żywotach Sary Edwina i wysłuchaliście tej rozmowy. Przypominamy wam o tym, że jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to subskrybujcie ten kanał, ponieważ dzięki waszym subskrypcjom Sara jest bardziej szczęśliwa.
A ty nie?
Ja nie mogę się przyznać.
Okej.